Jesteśmy na ulicy Słonecznej w Skórcu. To tutaj na tej ulicy kiedyś stało najwięcej ławeczek. Tutaj ludzie spotykali się, aby wieczorami porozmawiać o życiu, o tym, co słychać, co się dzieje. To tutaj tu za mną znajduje się dom, w którym były nagrywane sceny do skórzyckiego odcinka Zmienników. Zapraszam Was na biegową wycieczkę po Skórcu, w której pokażę Wam skórzeckie ławeczki. Rozpoczynając zwiedzanie Skórca, warto zobaczyć skórzeckiego Fiata ze Zmienników, który jest w Skórcu już chyba ze 2 lata, który nawiązuje do serialu Zmiennicy. Tuż obok niego wspaniałe dwie ławeczki, na których można usiąść, odpocząć, zjeść kanapkę i pogadać o życiu. Skórzecki Skwerek to miejsce, gdzie rozpoczęliśmy historię biegową grupy biegaczy Skórzec Biega. To tutaj w ubiegłym roku w listopadzie wystartował Bieg Niepodległości, Skórzecki Bieg Niepodległości. To tutaj mamy wspaniałą biblioteczkę plenerową, do której często wrzucam książki, aby ktoś mógł sobie po prostu do domu je zabrać. Jak widać, na skwereczku też mamy fajne ławeczki, można usiąść, posiedzieć, podpoczywać. Zapraszamy do Skórca. Tuż obok Skórzeckiego Skwerku jest rewitalizowany kilka lat temu staw. Dookoła niego również są ławeczki, a bodajże 2 lata temu na molo pojawiła się ławeczka, w której możecie nawet naładować telefon. Za chwilę ją odwiedzimy. Ławeczka z panelami fotowoltaicznymi, na której nawet możecie ładować telefon. Wystarczy mieć kabel. Można sobie usiąść, podelektować się i poczuć przez chwilę na prawdziwym jeziorze. Może nie uwierzycie, ale przy siłowni plenerowej przy OSP mamy również taką ławeczkę, którzy lubią aktywnie spędzać czas. Mogą sobie siedząc na ławeczce pokręcić, zupełnie tak poczuć się jak na rowerze. A skąd piękny widok na nasze skórzeckie sanktuarium Krzyża Świętego w Skórcu. W sezonie letnim na placu przykościelnym są też wystawiane ławeczki, aby uczestnicząc w niedzielę mszy świętej można było wyjść na dwór, usiąść.
Obok Skórzewskiej Biblioteki Publicznej w Skórcu można sobie usiąść na takiej fajnej ławeczce pod wierzbą. I jest też druga na słoneczku, która znajduje się przy wejściu do biblioteki. Także te ławeczki też warto odwiedzić. Pod Urzędem Gminy w Skórcu mamy też taką fajną ławeczkę. Chyba troszkę starszą od poprzednich, ale bardzo fajna i na pewno tutaj też fajnie się zatrzymać i odpocząć. Oczywiście w godzinach urzędowania Urzędu Gminy w Skórcu. Dla zmęczonego przechodnia i dla tych, co na rowerze sił dalej jechać nie mają. Tak opisałem ławeczkę, którą postawiłem na wiosnę, tuż obok swojego płotu. Zapraszam Was na nią serdecznie, to jedna. To ostatnia ławeczka, którą dzisiaj chciałbym Wam pokazać. Zapraszam Was do odwiedzania Skórca, jak macie chwilę, do usiądnięcia na chwilę na którejś z tych ławeczek.